Shaolin Kempo jest sztuką chińską, starochińską sztuką walki, ale początki ma w Indiach, które Bodhidharma ćwiczenia przeniósł do klasztoru Shaolin. Ćwiczenia polegały głównie na tym, żeby wzmocnić psychikę i fizykę mnichów, którzy mdleli podczas wielogodzinnych umartwień. Sztuki walki w klasztorze były stworzone w celu ochrony mnichów, którzy nosząc dobra z jednego klasztoru do drugiego byli często napadani. Dobra te służyły temu, żeby wioski, które ten klasztor wspomagał, przeżyły. Kiedy był głód, z klasztoru, gdzie było więcej jedzenia, przenoszono część do tego, gdzie głodowali ludzie. Dzięki temu ludzie mogli przeżyć. Moim bezpośrednim mistrzem jest Grzegorz Krause, który mieszka w Warszawie i u którego 20 lat studiowałem kempo, gdyż kempo się studiuje, nie uczy. Naszym mistrzem jest Ben Lanshi, który miał szkołę w Pekinie. U niego studiował Japończyk Doshin So, profesor sztuk walki, który przejął szkołę i przeniósł ją na japoński grunt. U profesora Doshin So studiował Kawakaze. I uczniem Kawakazy jest właśnie mój mistrz Grzegorz Krause. Ja jestem jednym z jego uczniów. Shaolin Kempo jest po to, żeby pomagać ludziom, po to, żeby chronić ludzi. Ma chronić mnie, jeżeli ja ćwiczę, ma chronić osobę w moim najbliższym otoczeniu, moją rodzinę, ale mamy chronić ludzi też, takich, którzy tej ochrony po prostu potrzebują. Jak również chronimy napastnika. Zawsze możemy go pokonać, ale nigdy nie może się zdarzyć tak, że zrobimy mu naprawdę dużą krzywdę. W kempo zakłada się, że jest co najmniej trzech napastników, więc jeżeli obronię się przed jednym, który na przykład ma kij, potrafię tym kijem obronić się przed pozostałymi dwoma napastnikami, oczywiście tak, żeby nie zrobić im trwałej krzywdy. Treningi kempo odbywają się i w pomieszczeniach, ale przede wszystkim na dworze, ponieważ nie wiadomo, gdzie i kiedy zaatakuje nas przeciwnik, więc w każdych warunkach na dworze trening jest konieczny. Nie tylko w salach, gdzie jest bezpiecznie, gdzie mamy wszystko pod ręką, na dworze, na deszczu, na śniegu.
W Shaolin Kempo używa się kija, jest to krótki kij tambo, mniej więcej 60 cm. Oprócz tego używa się jawary, jest to taki krótki kij wystający z dwóch stron, mniej więcej na 3 cm, lekko zaostrzony na dwóch końcach. Tonfy. Tonfa jest to kij z zamocowanym tutaj, z taką zamocowaną rączką, która pierwotnie służyła do robienia dołków na sadzonki ryżu. Tutaj w Kempo w Polsce używa się kija, jawary i tonfy. Plus sznur. Odpowiednikiem sznura w buddyzmie jest taki naszyjnik, mala to się nazywa, taki naszyjnik noszony przez mnichów z koralików. W kempo wykorzystuje się oczywiście uderzenia, kopnięcia, dźwignie, rzuty, znajomość anatomii, punkty shiatsu, czyli nacisku. Japoński odpowiednik tego to są punkty atemi wrażliwe na punkty na ciele człowieka, które się ugniata, naciska lub ciągnie. Człowiek sam może bardzo dużo znieść. Niepotrzebne są żadne siłownie, żadne ciężary. Człowiek ciężarem własnego ciała, tak jak nauczali mnisi, może zrobić dużo więcej niż mając jakieś sztangi, jakieś przyrządy, które teoretycznie w siłowniach służą do tego, żeby zwiększyć siłę. Techniki kempo są miękkie. Każdą twardą rzecz można złamać. Miękkość jest jak leszczyna. Można ją nagiąć, ale tym szybciej odbije, tym mocniejsze będzie uderzenie. Sztuka walki potrafi wzmocnić naszą psychikę. A to jest najważniejsza rzecz, która steruje wszystkim. Ciałem, fizyką, nawet myśleniem steruje siła naszej psychiki. Na początku jest psychika, potem jest fizyka, potem jest odporność na ból i dopiero na czwartym miejscu są umiejętności techniczne. Tak jak mój mistrz mówi, kempo to nie kończy się na treningu, nie 2 godziny, tylko wychodzisz z treningu i jesteś kempo.